Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Nowy Assassin i jesteśmy w stałym składzie z Miodą i Gnatosem w Borderlands dwa.
Witam.
Dzisiaj, dzisiaj się przedstawiać nie muszą, a ja niechcący coś kupiłem, więc będę to mógł wyrzucić.
Hider.
Gnatos, co jest dla ciebie?
Ej, gdzie moja tarcza?
Eh, thanks mate.
A tu jest moja tarcza.
No ja też tego nie chcę, więc dobrze. Eee, po pierwsze poddajemy trochę questów, po drugie pobierzemy trochę questów i jest, będzie ogólnie fajnie. I guess.
Ej, ej, oddać questa za asasynów.
How the hell did those bandits snag you anyway?
To ja pójdę do Zeda z Greda. Pytanie, już byliśmy u niego? I znowu jestem do tyłu.
Macie wybór i by the way. By the way dostałem level.
Ja mam inne pytanie, co my dostaliśmy, bo trochę się tak ktoś tu z nas pospieszył.
Nie, macie wybór, macie wybór, czekaj.
O, dał nam Z dość fajny pistolet. sześćdziesiąt osiem plus strzałkowe.
O.
Całkowe jakoś tak. Nie ma szału.
It's not easy looting green. Nie, nic nie kupię.
Dobra, ja przez ten czas sobie dodam skill pointa, ponieważ dostałem level up i mam teraz gun damage trzydzieści dwa procent. Także mi to bardzo, ale to bardzo pasuje.
A ja mam melee damage plus dwadzieścia procent.
No i też prawidłowo ja sobie zobaczę, jakie są questy.
I co jest? Hammerlock jest? Jest.
Tak.
E, szczerze mam niewidzialnego Hammerlocka.
A, i przy okazji mam nowego skina.
To skąd wiesz, że on jest? Może gdzieś poszedł?
Nie, właśnie on tutaj jest. Bo jest, jest wykrzyknik na mapie.
Ja bym proponował zająć się tą misją.
Tak więc mogę sobie pogadać z mapą. Meet Roland in Sanctuary.
Irresistible. You will lure them out with this.
Pobiegnie.
Dobrze, że nie Meet Jack.
Pobiegnijcie tam do niego.
Tak, epicki quest.
No, quest nie jest najgorszy. A, Mighty Morphin. Zmieńcie questa.
Allegedly the buggers, that's as far as I see, will morph if they take enough. Could you take this evolutionary injector, please?
Mm, doczytaj mi go.
Handsome Jack is gonna kill us all unless you can stop him.
He means hi.
Zmieńcie questa.
It's his way of saying hi.
Right.
Ja rozdysponuję sobie jeszcze Eridium.
I'll be honest, soldier. We're losing this war. We've been trying to stop Jack for years.
No się mam nagle dużo iridium, trzeba je wydać.
Ja sobie. Nie no, dużo nie, bo mam tak miałem tylko około dwudziestu.
Jack and lived.
Ale wystarczająco.
And the bloodshots. Save my ass and
Według mnie.
Thanks, by the way.
Dobra.
If we're gonna survive this, we need your help, Now, we thought Jack wanted to open a vault and use its power to wipe us off Pandora.
Pozbędę się jeszcze paru przedmiotów i będziemy mogli ruszać do boju i walki, ponieważ o to nam dzisiaj chodzi.
But thanks to some intel I stole from a Hyperion convoy, I found out we were wrong.
What?
He's not gonna open a vault. He's going to control it.
I'll just go ahead and repeat myself. What?
The vault Jack's looking for isn't an alien prison or a cache of weapons.
Dobra, boost cap to mi niepotrzebne.
It's a living thing. An ancient Eridian warrior, powerful enough to destroy all life on Pandora. Whoever awakens it gets to control it.
To mi się bardziej spodobało.
That sounds bad.
If Jack wants the warrior, yeah.
Zobaczmy tylko, co to jest za skill.
But if we control the warrior first...
Out of bubble gum.
We could use it to wipe Hyperion off the map. All right, I'm liking this plan.
There's a problem. You need the vault key to wake the warrior, and Jack's already got it. But if you've spoken to Tess...
To gdzieś tutaj jest
She didn't vomit when she saw you, did she?
ten fire rate.
She does that sometimes.
A, to raczej
She might have told you the key needs to be charged with iridium. We're racing against time.
nic mi nie daje, ale dobra, chodźmy stąd może po prostu.
Every ounce of that stuff that Jack mines from the ground puts him closer to taking
Zmieńcie questa, kurde.
Fajnie by było, jakby się sprawdził ten plan Rolanda, który planował, żeby wpierw kontrolować Warriora i usunąć za pomocą niego Harpy całą tę korporację.
control of that warrior. Like gotta get vault. Now, if anybody knows where that key's being kept, it's my spy out at Tundra Express. He's as good at gathering intel as he is at drinking. So I'm sure he's sleeping off last night's booze right now.
Fajnie by było, gdyby się to powiodło.
You'll need to get a bioweapon to wake him up.
No, też by się nie obraził.
I'll explain when you get out there.
No już. Tundra Express.
You don't have a fire weapon? Marcus might sell him.
Eee, dobra. Zła wiadomość, znów musimy na piechtę zaiwaniać. Musimy odblokować wreszcie ten fast travel, bo on jest po prostu porażką. Że musimy taki hektar zapierdzić tylko po to, że wiecie, nie mamy...
Nie zapłaciłeś podatku od Fast Travelu, nie możesz.
No dokładnie. Wiesz, ten podatek wynosi tyle, ile koszt D L C do Borderlandsa, który dzisiaj kupiliśmy.
O.
Znaczy no wiesz, niektórym przyszło, niektórym nie. Tak, kochani, właśnie dzisiaj nabyliśmy jeden dodatek do Borderlandsa. Był on darmowy, chociaż prawdopodobnie dzisiaj, jeżeli już to oglądacie, to niestety um, dodatek chyba wygasł, o ile dobrze pamiętam. W każdym razie Mioda, wyjdź z menu.
Wygasł w sensie takim, że już za darmo nie jesteście w stanie go dostać.
Mioda, wyjdź z menu. No. Znowu się nie odzywasz? Znowu się nam Mioda nie odzywa. Jej.
Znowu cięcie techniczne będzie potrzebne.
Wiem, ale kurde, no ja mam już dość tych cięć technicznych, serio. Eee. Chodźcie. Weź do niego coś tam, napisz mu czy coś, bo ja tam sobie jakby ten czas pozabijam. O, czyżby odezwał się nasz Mioda.
Tak. Też nie zgane, ale co się dzieje, kiedy minimalizuję bordera? Po prostu wtedy mi... Yy, nie wiem, mikrofon przestaje działać. Monewa.
Whatever, to go po prostu nie minimalizuj.
Nie, zrobiłem to, żeby sobie podgłośnić, bo nie wiem, co jakoś tak ciszej was słyszałem.
Dobra, nie wiem czemu w ogóle jedziecie bez samochodu, to mi się wydaje po prostu głupie.
Czemu jedziemy bez samochodu?
No to tak samo jak jeździć windą po lesie. Bez lasu.
No, coś w ten deseń. E, Gnatos.
Waliło mnie z auta.
To wsiadaj. Dobra.
O, teraz znowu mi się skończył dźwięk w tym borderze, znowu będę skazany na to. Morał podczas nagrywania więcej nie minimalizuje bordera.
Fast travel. Okej, ślicznie. Się nam odblokował fast travel, więc teraz już mamy wszystko, co chcieliśmy. E, I gdzie idziemy? Do Tundra Express. Tak jest.
Mnie wkurza, że często w lokacji e, Fridge często mi tam nie zapisywało, a mimo że to, że, że odkryłem fast travel.
A, a tak przy okazji nie spoileruję jeszcze do końca, co to jest, bo może nie, niekoniecznie wszyscy widzowie tego nie wiedzą, bo część na pewno już grała w Borderlandsa, szczególnie, że niedawno był darmowy weekend z tą grą w roli głównej, także
You'll have to I bet anything he's you still have to wake him up.
I chyba zdaje mi się, że jeszcze była przecena dosyć spora na niego.
dosyć spora, bo chyba było pięćdziesiąt procent.
Czekajcie.
Chyba tak, chyba było pięćdziesiąt procent.
Coś... O, patrzcie, to, to jest mały sekrecik odnośnie tego bałwana. Jak się rozwali jego głowa, to coś takiego z niego dropi.
Fuck! A
Szczerze, jeżeli nie chcesz, to bym wziął go sobie.
Nie, bierz go sobie. Flint Tinderbox. Tak, to jest Flint Tinderbox. Ponownie.
Fajny jest.
O, ogniowy dla Gnatosa sam raz.
Gnatos, chcesz... E, mioda, chcesz tarczę Gnatos? Nie wiem, cokolwiek.
Nie mam tarczy.
Ja ostatnio nową nabyłem, to możesz...
Ja też.
Ym...
Z mojej jestem very happy.
Zobaczcie sobie, bo ona jest fajna.
Jesteśmy dosyć na levelu, gdzie się często zmienia rzeczy.
Eee, nie.
Mnie nie interesuje.
Moja, moja ma robi damage, co mi się bardzo przydaje.
No spoko. Tylko że Awociulik nie zobaczył, co robi i chciał kupić H P, a zaopatrzył, kurde, sklep. Znaczy w pieniądze i wszystkie tarcze wykupił, jakie były.
<laughs> O.
Dobra, sobie założyłem snajperkę.
Eee, podpal Warkindy.
Tym.
Dobrze. Macie coś ognistego?
To to chyba trzeba na, naraz.
Eee, nie wiem dlaczego ja ich, ja ich podpalam w walce wręcz. Czy Gnatos ma ogień.
Chociaż wiecie co będziemy mogli zrobić? Czekajcie, wiecie co, nie do końca, nie zabijajcie ich wszystkich, niech będzie jeden taki ten.
Chcesz zrobić
A to się nie podpala ich
Mm.
Vemirofusa?
tym u góry.
Okej, inject, inject pod.
The Varkirs won't make that screeching noise unless you burn them.
What the f... Nacisnę taki bardzo fajny guziczek.
Dobra. Uważajcie, tu jest mutantet.
Got to set the Varkirs on fire to wake our man up.
Badass.
Jest kurde. To przed chwilą było dużo tych.
Było to dobre określenie.
Set some more on fire before that one dies.
Czemu ja ginę? Nikt mnie nie podnosi.
Ja cię podnoszę, tylko...
Screw with my butt!
Okej, dobra.
Te, te zmutowane są straszne, naprawdę. Serio, teraz, w takim momencie.
No, przynajmniej jest. <laughs> A Haberlock dalej gada, problem w tym, że go w ogóle nikt nie słucha. Ale spoko. Jest i moja ulubiona postać w Borderlands części pierwszej, czyli Mordecai.
Szanujemy.
Mówili, że to był Roland wcześniej.
Nie, ulubiona pod kątem skilli i tak dalej.
Ja w, pod kątem skilli chyba właśnie też Mordecai'a wybieram.
Nie wiem, ja uwielbiam Mordecaia poza tym za...
I podczas cutscenki mój Death Trap zabił wszystko.
Czekajcie, że sobie grę zmienię, bo te roboty sobie ustawiłem wszystko. No i znowu ogień, serio.
Gdzie?
Nie no, ktoś ten guzik non stop wciska.
Ja nie.
Ej, Abuś, obejrzymy film, zobaczymy, czy tak bardzo nie.
Ja też. Dobra, fuck.
Czekaj, czy my nie mamy czekaj, my to mamy injektować. Czekajcie, tylko po jednym.
Wiem, właśnie zapomniałem o tym.
Tylko po jednym, bo dwa już będzie za dużo.
Dobra, to tego zostawmy.
Idzinktowałeś?
Jezu, no zamienia się.
Zamienił się, w tym problem.
Tylko takie pytanie, jak
Aha.
On jest trochę...
chcesz to zabić?
No...
Magic.
Bez zginięcia mnie.
Fuck.
No i zginąłeś mnie.
Ginąłeś mi. Dobra, moja kolejna pod...
Dokładnie, zginąłeś mnie.
Moja kolejna podnoszenie gnatosów.
Dobra, oni dają nam w sumie dość dużo fajnie expa.
I w dodatku mi nawet go ukradłeś.
O, to, to jest jakiś pistolecik z ogniem.
Pośmiertnie.
Nie, dla, tutaj masz za to, macie H P jak chcecie.
Chyba go sobie wezmę. Ja sobie wezmę.
Dobra, ja...
H P bierzesz?
Korzystam. I mogę jeszcze.
Ja się tu kawa... Ja się tu kawalątek przejdę.
A. Teraz poznamy bardzo fajnego N P C.
E, zaraz, to zaraz, nie? Najpierw zróbmy to z tymi Mighty Morphins. Dobra, kontrolowałem tylko czas.
Explosion! Tarcza słaba.
O.
Zielone warki.
Niech, niech mają czas na ewolucję.
Kurczę, one są wszędzie naprawdę. Tarantula.
Który się zewoluuje.
Ten, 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 ten.
Okej, jest pięknie.
Zinjektowany. Także ja już przygotowuję skilla.
Ja rakietnicę. Fuck, nie trafiłem. O, pięknie został.
Uhuhu.
No, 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 jest ciężki. Gdzie jesteś?
Powtarzam to samo, ale zawsze ktoś musi zginąć.
Tutaj. No wiem, takie losy, wo-, takie są losy wojny.
Wiesz, problem w tym, na kogo się uweźmie, bo ma w ogóle tyłek słaby strasznie.
Okej. O miło, półtorej tysiąca expa. S M G ogniowe, jakby ktoś chciał.
Kolejny.
Jeszcze mamy dwóch. O, wow.
O nie, drugi. Troszkę za szybko, myślę, że ich spawnujemy, czy nie. Inject.
Był po drodze, to chciałem go zespawnować. Chciałem dobrze.
A on jest chamski tym, że ma pancerz na sobie, z, z tego co widzę.
Ale tyłeczek ma słaby.
Tak więc trzeba go tylko dać.
No i wciąż nie lubili ognia.
A tu pody się by the way robią. O kurde.
No to po części dobrze.
Wow. Żebym sobie tak znikłem H P odnawiał?
Where are you, mioda? Where are you, Scrappy?
O.
Scrappy!
Scrappy. I coś tam takiego było. Kto to mówił? To chyba mówił Earl, o ile dobrze
Tak,
Tak,
pamiętam. Tak.
Crazy Evidence.
Crazy Earl.
No to dobrze mówię.
Explosions. O, kas kustomizacja.
Ciekawi mnie ciągle, do czego on strzela, kiedy mu się amunicja skończy.
Ale kto?
Nie słyszysz?
No, do czegoś na pewno.
Jakieś... Gdzie są melony?
Postawi postawili go w tak dogodnej, dogodnej pozycji, że... Że wiesz.
No a miałeś rację co do tego internetu, bo nie laguje, jest ładnie.
On chyba strzela do tego buzarda.
Indeed.
Mm, albo strzela do przeciwnika na swoim poziomie, czyli beczki.
<laughs>
Właśnie fajne jest to, że y, chyba w drugim odcinku ubijesz sobie Second Winda na beczce.
A, tak, fakt, fakt. A wiesz co, zostaw mi go, zostaw mi go, mioda.
O, nieźle tam napis. Okej.
Niech mi się przełam.
Okay. Teraz mnie zabił.
No trudno się mówi.
A ja wezmę kłę z niego.
Okej.
Quest z niego dropnął?
No tak, bo to zawsze z niego leci z tym staszem.
A tak, zapomniałem.
A w sumie, czekaj, w sumie tu jest, o ile dobrze pamiętam, niedaleko skrzynka ukryta. A tu są warkindy, dobrze.
E, jest jedna skrzynka poza, poza mapą.
Zmieńcie, zmieni, zmieni ktoś na quest z warkindami? Byłbym bardzo, bardzo wdzięczny.
Warki, ten.
Bo naprawdę nie wiem, ile mamy jeszcze ich zaciupywać.
Fuck, on musi skończyć gadać. Ten gość musi skończyć gadać, okej.
Proszę.
Aha, czyli jeszcze jeden. No to dobra, to resztę zabijmy.
Mogłeś się mnie spytać.
No, zostawmy jednego.
Ten, zginie.
Y, okej.
Zginie, zginie, okej.
Okej, ten zostaje.
Ewoluuj, malutki. Ewoluuj, bądź moim przyjacielem, ewoluuj.
Jest, słucha się.
No widzisz. Bo chcę mieć przyjaciół, nie to co ty.
Zabiję go z kokoczo.
Ja już szykuję sprawę.
Nie, za szybko.
Uaa.
Ty, siedzę w nim.
Ja go nawalam z mili, na razie jest miło.
Kolejny, który się na mnie nie rzucił.
Wszystkie się na mnie rzucają, tak szczerze. I z...
Może masz jakieś feromony?
Ha, ha, ha. Kurde. Dwóch
Proszę.
Help me.
pada.
Coś tu był jakiś promień, tak jakby z góry pomarańczowe.
Oj, szybko, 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 zaraz zaraz spadnie.
Uuu. Fuck.
Uff, złapałem go cudem.
Ja nie zauważyłem, że Gnatos jeszcze ginie.
Ja też właśnie. O, dostałem rastranka za re re
Jakbyś mnie słuchał, to byś wiedział, że umieram.
No przepraszam, nie słyszałem, ale skoczę sobie po tą skrzynkę, która to jest. Skrzynkę deweloperską.
Teraz o której skrzynce mówić?
No tutaj. A nie, to nie jest tutaj, ona jest trochę dalej.
Nie wiem, czy ja kojarzę. Ja wiem, gdzie ona jest, chyba. Ja wiem, o której mówicie.
Przejście przez ten... Te miejsce graniczy z cudem, więc przejdę sobie boczkiem.
Ech, nie igraj ze swoim wrogiem, Awo. Szczególnie tym numer jeden.
A on tu jest? Nie ma, nie pieprz.
Rain.
Pieprzysz głupoty, nie ma tu tego.
No mniej więcej kojarzę, gdzie idziemy.
Nie ma tu pociągów.
Nie no, gdyby byłbym go przynajmniej słyszał.
A. Ale pamiętajcie, jeżeli tutaj są pociągi, to ja jestem ich konduktorem.
To jest na tych wieżach, że Mordekaj strzela do nich.
A, to wiem, do której skrzynki idziemy. Przypadkowo odkryłem, bo mnie tam badass zrzucił.
No, ja tutaj idę zobaczyć, coś, czy, czy coś tu jest.
Tutaj są bardzo miłe lasery, które mi dopipczą.
No tak, nie, niestety tylko granaty, nie doczekamy się nic specjalnego.
A kurczę, chociaż może jakiś kwasowy będzie.
No, ale przynajmniej próbowaliśmy.
Jest kwasowy? Nie ma.
Sticky Lobet Granite, to mi się przyda.
Ja chyba sobie wezmę ten. Dobra.
Szczęście, że pociąg już przejechał akurat w momencie, kiedy był.
A skąd wiesz, że drugi nie ma, drugiego nie ma tuż za?
Bo nie ma drugiego za.
Wiesz, nigdy nic nie wiadomo. Ja tutaj zarządzam pociągami.
A,
Skąd wiesz, że to nie była makieta tylko, a teraz dopiero gdzieś przyjedzie prawdziwy?
nawet o tym nie mów.
Właśnie te, te tory są śmieszne. W ogóle nie przypominają tor.
Nie no, no.
One są chyba tylko symbolicznie, bo w większości on po tych prowadnicach się jedzie.
To jest kurde.
Ale tu problem w tym, że tu nie ma żadnych prowadnic, także tory tu są must have.
Dlatego są na ziemi.
No tak.
Nie. Już Warkidy nas nie lubią.
A dziwisz się.
Zobaczyły ciebie i stwierdziły, że nie chcą takiego konduktora.
No właśnie. No.
Nie chcą, nie chcą poop train konduktor? Sami je gnoi. Nie jeszcze latają.
Za krótkie nóżki?
Nie, ja po prostu przebiegam inną trasą.
Chodź tu ty Warkidzie wredny.
To się cieszę, że znalazłeś alternatywną drogę.
Spieprzaj ode mnie. Fu. O.
Znalazłem alternatywę.
Pytanie, czy znajdziesz alternatywną bombę?
Czekaj, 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 czekaj. Do, ta, do Tiny to w...
E, dam radę, nie bójcie się. No chyba, że i Mordekaj chamsko zeżre.
Mm.
Okej, jest. Już mi Mordekaj chciał chamsko zeżreć.
Miejmy... Miejmy nadzieję, bo cholerka jasna przebijać się przez ten...
Okej, zabiłem kilku.
cały... Harmider.
Ludgun Goliat.
Yy, zacznijmy może już coś robić, bo tak chodzimy jak na razie.
No dobra, ale ten Ludgun jest naprawdę interesujący.
Dokładnie. A, kurde, rage'ujesz, go prawie udupiłem. O Boże.
Ciekawe czy... A nie, serc.
Eee, czekajcie, gdzie jest ten Raging Goliath? O, tutaj siedzi. No... Jest, okej.
Dobra.
Miło, miło. No ciekawe, co z tej skrzyneczki drapnie. No co my tu nawala jeszcze?
Wszyscy skupiają się na skrzynce. O, shield booster. For me, for me.
Mecho, mecho, gunzelker biorę, mecho bierzesz ty.
Fuck.
Mam zamiar, że klas mody.
No, jeszcze raz mi się skrzynka otwiera.
Tak.
Żadnego dla mnie nie ma. Mi też właśnie się dwa razy otworzyło.
Oj, hookers, ja stąd padam do Tiny Tiny wreszcie. Bo naprawdę mam już <laughs> dosyć tutaj siedzenia, sorry, ale mi się nie chce. Jestem leniwy. Jestem leniwym burakiem i jest mi z tym dobrze.
Eee. Ogólnie ja, was, ja nas tutaj sprowadziłem.
Dobra.
Dlatego zadupia. O, dwie cegiełki level. A to sam się jeszcze bijesz z nimi?
Nie, podnosiłem itemy.
Dobra.
Wiem. Skoczyłem gościowi na głowę, czuję się fajny.
Teraz najlepsza scenka ever.
Dzień damage'a mu zadałem. No już go miałem odupić.
Cio!
Pop.
<laughs> To jest bandit. Ona jest naprawdę słodka. Arr.
Eee, co do słodkości to ja wolę osobiście... Eee, miód, nie, miód, miód wolę.
Eli? A, myślałem, że powiesz, że Eli wolisz.
Może dobiegnie żywy tutaj. Wiem, dobiegłem.
Proszę, przez chwilę tu miałem ogień. Nie, nie wiem skąd.
Na przykład tutaj.
Ona, ona mnie tu tyłkiem kręci.
Bo na...
Nie, to był taki ogień po prostu w śniegu. Taki dziwny.
A.
I się nagle spłaszczył do zera.
Spoczko. Szanujemy to.
Tak kurczę, tu jeszcze mam różne pierdoły, ale ten explosion są fajny, to sobie zachowam. Co mam tutaj?
Ja sobie pokupuję, posprzedaję. Nie wiem, czemu mam parę itemków.
A, widzę, że wszyscy w Biedronce siedzą.
Niektóre...
To jest ten pistolet ogniowy, nie chcę.
I know Tina can be odd,
Uuu.
O, to są ciekawy granat.
but she's the most gifted
To byłoby
Też nie,
demolition expert on Pandora.
fajne.
kwasiaki zawsze się przyda.
What she asks, and I guarantee she'll have training and get the vault key.
Dobra, spróbujmy. Zamienić class mod na ten.
No właśnie, to jakieś klasmody są.
Armored Titan i przy okazji Gnatos. Podoba ci się? Na roboty byłoby idealne. Chodź tu. Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu. A, to zaraz sobie
No, pięknie.
Tyłu.
spra... Aha, find Badoka... Badoki Dunks. Dobra, nieważne. Musimy znaleźć Badoki Dunks.
To są jakieś...
Padało downs.
E, nie wiem, to są jakieś nazwa własna, bym powiedział.
Eee, inaczej mówiąc bomby.
Nie, po prostu explosions to są, to prawda?
Tak.
Więc.
A P...
Wiem, że go wcześniej nie zauważyłem.
Czyli w skrócie wracamy się tam, gdzie byliśmy.
No, po części, po drodze to jest, ale nie do końca tam, gdzie byliśmy, tylko trochę w lewo i w górę i jakoś tak dziwnie. Widzę, że w ogóle zmieniają się klas mody też Gnatosa, bo teraz jesteś World Catalyst.
Tak.
Wild chyba.
Tak, idę w obrażenie od elementu.
Co tu jest tak dużo fioletów?
O kurde, skąd to się wzięło? A, to są chyba rzeczy Gnatosa.
Tak. To były rzeczy Gnatosa.
Na sel.
Wszystkie na level ósmy.
No, tak, tak się zastanawiam, jakiś loot midget tutaj
Ja sobie biorę na sel.
Zarobisz.
się posypał. No, też.
No zarobię, zarobię.
dwadzieścia dolców.
No, tak więc osobiście oświadczam wam, że najlepszą, najlepszą porą na nagrywanie jest wieczorek, kiedy e, A Wusiowi nie, nie odwala internet.
Nie, wiesz co, to nie kwestia internetu też, ale jednocześnie i troszeczkę zmęczenia i takiego jakby oddania się wręcz w szpony Borderlandsa, także wiesz, masz taką chwilę...
Ktoś patrzył, czy pociąg jedzie?
Nie, ale masz taką chwilę spokoju, masz taką chwilę
A to wal.
Jest cały dla ciebie, Awo.
spokoju mentalnego. Hope so.
Ten pociąg jest cały dla ciebie i tylko dla ciebie.
To jak tam się wchodziło? Nie, tędy chyba nie. Nie wiem, popatrz na mapę.
A propos, Awo.
O, było blisko.
Nie, ja słyszę już go, ja tu już mam, wiesz, receptory anti-train.
Szczególnie, że jest tam lampka, która miga, kiedy jej pociąg jedzie.
Ja nie patrzę na lampki, szczerze ci powiem, ja...
Pipczy, ona pipczy.
No właśnie.
Pipczenie to podstawa przecież.
To skoro wy na górę poszliście, to ja pójdę na
A, grenade.
Ja tu się wyżywam na tych, tych, tych. O, sracz.
Nie, ty ich po prostu y, molestujesz psychicznie, że orki.
Też, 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 też.
Przecież gunzerkerzy słyną z molestowania psychicznego, z kanibalizmu yy, i czegoś tam jeszcze.
Molestowania psychicznego. Kogo niby? Zwierzątek?
ciebie samych.
Nie, na przykład, na przykład takich szokonomadików, albo takich bandytów, którzy sobie geniują z elementami.
Nie, wiesz co, oni mogą mole-, molestować psychicznie krety, ponieważ oboje kopią w ziemi i krety nie chcą mieć konkurencji, więc...
E, Klasmo dla mecha, co to jest?
Nawet wiesz co, fajny.
Mamy buzarda, cieszysz się, Awo?
Ta.
Nie tylko jednego.
Gdzie jest drugi?
Uważam, że Mechomancer ma dużo klasmodów, które zwiększają coś ogólnie całemu teamowi.
Aj.
Czyli to jest postać ogólnie na kooperację. E, Gintmer.
Nie podoba mi się strasznie ta moja broń.
No, ja swoją nie gardzę, jest fajna.
Ja mam dwie bronie, jedną, która jest rakietowa i drugą, która nie jest rakietowa.
No nie, buzardy, buzardy, nie, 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 nie. Nienawidzę buzardów.
Problem w tym, że ta rakietowa ma strasznie wolne pociski. Znaczy, ona inaczej, ona ma szybkie pociski, tylko te pociski strasznie wolno dolatują do wroga. Ale szybko są wystrzeli-, wystrzeliwane.
A czy, czyżbyś miał coś do broni od Torga?
Okej. Wróć do Tiny Tiny. Nie, wiesz co, po prostu mam bardzo szybkostrzelny karabin. I tyle, bo mój karabin rakietowy ma szybkostrzelność trzy jeden, co jest jak na karabin rakietowy bardzo dużo.
Bo cytując...
Bo cytując słowa założyciela y, korporacji Torgue, y, kupując broń od Torga, y, udowadnia, że nie jesteś pussy.
You don't pussy.
E, w sumie tak, ale nie, czekaj, kiedy on to mówił? Przez jeden ze swoich automatów, czy...
E, tak, przy automatach. Mówią, congratulations, you are not a pussy.
A, to. To już chyba u niego...
Nie, war warkidy, ja już gnata rzucam, nie chcę się z nimi cackać. O, proszę. Ty masz H P gnata wspomniałem.
To już chyba u Torga normalne. On zawsze lubił coś sobie tam pogadać.
Mi Miny pipczą, miny wybuchają.
Szkoda, że...
Albo traci zdrowie.
No, przy okazji y, miny bardzo nie lubią takich niskich gunzelkerów.
O!
Wybuchają. Them explosions. Miny.
<laughs> Ktoś jeszcze dostał hita? Tak, wszyscy dostali. Szczerze mioda, strasznie ci się wolno tarcza regeneruje.
Nie, to właśnie ma... Muszę czekać aż pięć sekund.
Nie, mój Death Trap nie dostał.
Ale mam z was wszystkich full H P.
Ammo i chyba tak.
Y
Będziemy musieli opuścić.
ile macie pieniędzy?
E, mam dziewięć tysięcy dziewięćset pieniędzy.
O tym mechu, ja mam niecałe pięć. A ty, Gnatos?
Wiesz, ogólnie ja się staram zawsze zostawiać... Yy, pienio- mieć jak najwięcej pieniędzy. Także...
Zobacz, albo jakie B H P.
No wiem.
Nie, lepiej popatrzcie na, na tą wycieraczkę, czy ona was, czy ona wam coś nie mówi?
E, tak, e, Crazy R miał bodajże podobną w części pierwszej.
Tutaj. Dokładnie. Boże, pobłogosław ten dom.
Squishy, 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 squishy.
Moja broń ochrania. To jest dom? W sumie tak.
Mm, dobra.
Take him, take him, take him, take him, take him. Właśnie zastanawiam się, czy to jest nawet dobrze, że Borderlands coś mi odwala i nie słyszę w ogóle dźwięku z gry, ale was tak. To jak myślisz, to jest dobrze, że po prostu lepiej słyszę, czy może źle, bo...
No tak, ale wiecie co, zanim chyba pójdziemy dalej, może zakończymy ten odcinek, ponieważ troszeczkę już się tu nagadaliśmy, nagraliśmy i tak dalej. Odcinek ma już troszeczkę swojego czasu. A jakby nie patrzeć, yy, i tak za chwilę będziemy nagrywać następny, także cóż, to by było na tyle. Ja się z wami mam nadzieję, że się wam podobało. Wiem, że mówię troszeczkę nieskładnie, szybko i bardzo niezrozumiale, ale mam nadzieję też, że odcinek wam się podobał i się przy nim dobrze bawiliście. Macie coś jeszcze do dodania?
I że był z wami Gnatos.
Tak.
Żegna się mioda również.
No i był, były też mroczne bambosze mroku plus dwadzieścia trzy, ale to tak swoją drogą.